Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Tu jest chodnik, więc mamy, tam jest czytelnia, no, na takim niskim parterze w podziemiach. Tu jest parter i tu jest pierwsze piętro, więc tu jest klatka schodowa do sądów rejonowych. To mamy pierwsze okno i tutaj załóżmy drugie, trzecie i czwarte. To tutaj się mieści sekretariat Wydział Pierwszy Cywilny, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Więc mamy taką sytuację, że tutaj już od 10 lat około pracuje międzynarodowy złodziej, bandyta i przestępca międzynarodowy, już 10. rok, który się nazywa Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około 51, która ma immunitet państwa polskiego, jest nietykalna, ma ochronę prawną i w każdej innej formie. Dlatego państwo polskie nie może usunąć z roboty jako przestępcy Magdaleny Kaliszewskiej, przez co ona swoją przestępczą działalność może dalej kontynuować, a ona to robi, ponieważ gdyby natychmiast utraciła parasol ochronny państwa polskiego, immunitet, ochronę swoich kumpeli, sędzin, prokuratorek, asesorek i tak dalej, i tak dalej, to po prostu ona tego by nie robiła, no bo byłaby zwykłym cywilem, więc nie miałaby takiej siły rażenia po prostu. I no, państwo polskie od 5 lat bierze na siebie odpowiedzialność za wszystkie przestępstwa dużego kalibru i każde inne i międzynarodowe popełnione przez swojego pracownika, gdyż nie reagowało państwo polskie w Warszawie, tam w stolicy, konstytucyjne organy władzy, Sejm, Senat, posłowie, prezydent RP, premier RP, Ministerstwo Sprawiedliwości, Rzecznik Praw Dziecka, Rzecznik Praw Obywatelskich i inne instytucje oraz siedziba PiS oraz Jarosław Kaczyński jeszcze wtedy. Państwo polskie otrzymało 4 razy osobiście składane pisma o podobnej treści, informujące władze w Warszawie, że mają bandytę na pokładzie i żeby go wywalili z roboty, żeby coś z tym zrobili. Jednak państwo polskie od 3 lat, jak otrzymało pierwsze pismo złożone osobiście, nie uczyniło nic.
Czyli załóżmy do dzisiaj, do drugiej połowy sierpnia 2022 roku bandyta międzynarodowy, który zhańbił dobre imię Ministerstwa Sprawiedliwości, dobre imię Zbigniewa Ziobry, dobre imię pracowników wszystkich w Ministerstwie Sprawiedliwości w Warszawie, że no po prostu tak już jest. Więc właśnie chciałem osobiście poinformować o tym, że no taką mamy rzeczywistość w wymiarze sprawiedliwości tutaj we Wrocławiu. Dziękuję.